Bardzo dziękuję dwóm lisom za ochronę naszej krainy przed wszelkim złem.
Cześć, to Zuza, witajcie na Książkowisku w kolejnym filmie. Przychodzę dzisiaj do Was z bookhaulem, w którym zobaczycie wszystkie książki, które do tej pory kupiłam w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Pokażę Wam książki po polsku oraz książki po angielsku, zarówno te papierowe, jak i te, które kupiłam na Kindla, bo według mnie, słuchajcie, no zakupy kindlowe to też są zakupy, to też są książki i one według mnie się liczą. Także bez zbędnego przedłużania już zaczynajmy. No i tak jak już powiedziałam, zaczniemy sobie od książek po polsku. No i na samym początku stycznia oczywiście były różnego rodzaju promocje w różnych księgarniach, więc za osiemnaście złotych udało mi się dorwać Czarne Słońce Anthony'ego Ryana. Jest to książka z wydawnictwa M A G, druga część dylogii Ryana. I ja w tym roku, jeżeli oglądacie moje filmy, to wiecie, że zamierzam w końcu zabrać się za twórczość Ryana. To nie jest pierwsza dylogia, którą będę czytać w kolejności, bo postanowiłam jednak zacząć od początku jego twórczości, czyli zacząć e, Pieśnią Krwi. E, natomiast mam nadzieję, że Ryan do mnie trafi i że dojdę również do tej dylogii. Natomiast jeżeli nie, słuchajcie, no to kupując tę książkę za osiemnaście złotych, myślę, że uda mi się ją w razie czego odsprzedać, no nie tracąc po prostu pieniędzy. Drugą książką za osiemnaście złotych jest Czarne Słońce Rebeki Roanhorse. Jest to pierwsza część trylogii, która podobno jest dosyć świeża, jeżeli chodzi o fantastykę. Ja jeszcze tej książki nie przeczytałam, natomiast myślę, że zabiorę się za nią w najbliższych miesiącach. Słyszałam o niej dużo pochlebnych opinii, ale niestety muszę powiedzieć, że o tomie drugim tej trylogii, którego jeszcze u nas w Polsce nie ma, słyszałam opinie dużo gorsze i szczerze mówiąc, to jest taki główny powód, dlaczego nie rzuciłam się na tę książkę od razu po tym, jak ją dostałam. Później mam tom czwarty i piąty czegoś, co myślę na pewno mi się spodoba, bo jak na razie jestem bardzo wciągnięta w tę serię i jest to tom czwarty, czyli Gorączka Ciboli oraz tom piąty, czyli Gry Nemezis serii Expanse. Ja w tym momencie przeczytałam już tom pierwszy, drugi i trzeci. Wszystkie mi się podobały i powiedziałabym, nie wiem teraz, czy to jest popularna opinia, czy nie, bo w sumie nie sprawdzałam tego, ale ja powiedziałabym, że jak na razie ta seria dla mnie przynajmniej ma tendencję wzrostową. Mam nadzieję, że tom czwarty i piąty spodobają mi się jeszcze bardziej. No, zakupiłam je sobie, bo też gdzieś tam była, słuchajcie, no wiecie, ja lubię kupować na promocję, więc gdzieś tam była jakaś promocja, było po prostu taniej, więc capnęłam sobie te dwie książki, one już na mnie czekają. Myślę, że też jakoś w najbliższym czasie będę się za nie zabierać. No, okładki tutaj, słuchajcie, są przepiękne, ale wiadomo, ja, najważniejsza mimo wszystko w książkach jest zawsze treść. Okładka to jest tylko taki miły dodatek dla oka. Później mam dwie książki, które, słuchajcie, śmiechem, żartem są w chwili obecnej najdroższymi, najcenniejszymi książkami w całej mojej kolekcji.
ponieważ są to dwie książki z autografami autorów, które wylicytowałam w, ty- w tym roku na aukcji WOŚP, którą organizował Rebis, bo Rebis w tym roku wystawił trochę różnych książek z autografami. No i słuchajcie, jedną taką książką był Nóż w lodzie autorstwa Kevina Hearna z autografem autora. Ja wkleję Wam tutaj może, jak wygląda ten autograf, dlatego że jeżeli przybliżę książkę do ekranu, to nie będzie ostro po prostu, więc może tak będzie po prostu lepiej. Natomiast no słuchajcie, wiecie, że ja kocham Kroniki Żelaznego Druida i po prostu nie mogłam tej książki odpuścić, jak tylko ją zobaczyłam. I swoją drogą, jeżeli zupełnym przypadkiem, zrządzeniem losu jesteś osobą oglądającą, która licytowała ze mną tę książkę do ostatniej sekundy dosłownie, to wiedz, że prawie udało Ci się przyprawić mnie o zawał serca. Dosłownie byłam tak zestresowana po tej aukcji, że musiałam, słuchajcie, odejść od komputera, ręce mi się trzęsły tak. No ale udało, udało mi się wylicytować tę książkę, także ją mam. Tak jak już powiedziałam, Kroniki Żelaznego Druida to jest moja ukochana seria i no w takich okolicznościach, a nie innych po prostu już ta cena nie miała dla mnie znaczenia. A drugą e, książką, którą udało mi się wylicytować już troszkę bardziej cywilizowanych warunkach, e, było Dziecko Odyna Siri Petersen, również z autografem. No i jak wiecie, seria Krucze Pierścienie jest to również jedna z moich ulubionych serii, no więc nie mogłam sobie tego odpuścić. Siri Petersen akurat, kto wie, może kiedyś przyjedzie jeszcze do Polski, bo ona nadal jest w trakcie tworzenia tej swojej takiej dużej serii, gdzie będą trzy trylogie w jednym uniwersum. Natomiast no, czy to się kiedyś wydarzy, czy nie, no to nie wiadomo, więc słuchajcie, jak zobaczyłam tę książkę, no to to był po prostu znak i ja wiedziałam, że muszę ją mieć. Także udało się i mam ją. I ostatnią książką po polsku, którą kupiłam, nie jest to książka fantastyczna, ale jednocześnie jest to książka fantastyczna. Jest to, słuchajcie, Pachinko autorstwa Min Jin Lee. Ja już tę książkę przeczytałam i bardzo ją osobiście polecam, zwłaszcza osobom, które lubią takie ciągnące się przez wiele, wiele lat sagi rodzinne, ukazujące jednocześnie jakieś takie tło historyczne, różnego rodzaju wydarzenia, które wpływają na to wielopokoleniowe życie naszych bohaterów. No, mnie ta książka, mówię, zachwyciła i jestem bardzo ciekawa, jak wypada serial. Pisaliście mi już w kilku komentarzach, że serial Pachinko też jest bardzo fajny, także w którymś momencie postaram się go też obejrzeć i liczę na to, że również mnie zachwyci. Natomiast słuchajcie, to już są wszystkie książki po polsku, a teraz jeszcze kilka książek po angielsku, które do mnie przyszły. Pierwsze dwie książki przyszły do mnie w jednej paczce, dlatego że kupowałam je używane na Allegro i po prostu potrzebowałam skompletować paczkę, która będzie za czterdzieści złotych, żeby była darmowa wysyłka do paczkomatu. Więc książką, którą sobie domówiłam, jest tak trochę randomowa książka Through the Evernight Weroniki Rossi. Jest to, słuchajcie, druga część trylogii, którą ja już kiedyś czytałam. Znaczy kiedyś, czytałam ją bodajże dwa lata temu i bardzo mi się podobała.
Jest to fantastyka młodzieżowa z dozą romansu, ale ten romans jest naprawdę super zrobiony. I mówię, ja przeczytałam całą tę serię na Kindlu, natomiast chciałam mieć również wersję papierową. No i na razie mam tylko i wyłącznie ten drugi tom, bo słuchajcie, to są cienkie książki. Tom pierwszy i drugi są horrendalnie drogie w chwili obecnej, więc liczę na to, że po prostu w którymś momencie gdzieś upoluję również używany tom pierwszy i drugi, albo będzie jakaś promka czy coś w tym stylu. Natomiast książką, dla której tak naprawdę zrobiłam tę paczkę, jest druga część serii Pożeracza Słońc, czyli Howling Dark autorstwa Christophera Ruocchio. Jest to książka, która również została wydana po polsku. Jest to seria, której pierwszy tom Tomek wybrał mi na nasze książkowe wyzwanie. Ja obecnie jestem w trakcie jego czytania, natomiast mm, słuchajcie, no mam nadzieję, powiem tak, nie wiem jeszcze, czy ten tom mi się spodoba, więc kupienie drugiego tomu było ym, po prostu taką zgadywanką. Natomiast y, w tym stanie książkę z okładką amerykańską, y, która jest trudno i bardzo drogo dostępna w Polsce, ogólnie rzecz biorąc, a która mnie osobiście się niezwykle podoba, jest po prostu ciężko dostać. I myślę, że nawet jeżeli pierwszy tom mi się nie spodoba i stwierdzę, że nie chcę kontynuować tej serii, to ten tom bez problemu odsprzedam, przynajmniej za tyle, za ile go kupiłam. Także no, czułam się po prostu w miarę bezpiecznie kupując tę książkę. Okładka jest genialna, według mnie w ogóle okładki amerykańskie tej serii są prześwietne. I też kupiłam tę książkę po angielsku, dlatego że u Tomka na kanale widziałam, że ponoć wersja polska, gdzieś tam krążą jakieś plotki, że wersja polska nie będzie kontynuowana. Ja jednak wolę zawsze czytać całą serię albo po polsku, albo po angielsku. No więc ten drugi tom mam, czeka już na mnie, jeżeli tom pierwszy mi się spodoba, ponieważ ja już teraz cisnę, żeby dokończyć to wyzwanie z Tomkiem, więc myślę, że już niedługo poznacie moją opinię o pierwszym tomie, no i zobaczymy, czy będę podchodziła do tej cegiełki. Kolejnymi dwoma książkami, słuchajcie, jest znowuż coś bardzo dla mnie specjalnego i jest to znowuż pokłosie tego, że na samym początku roku pewna księgarnia, która nazywa się The Broken Binding, jest to księgarnia w U K, która wydaje specjalne wydania książek oraz wydaje takie powiedzmy limitowane serie książek z autografami autorów. Miała ogromną, ogromną, ogromną przecenę na swojej stronie i ja tam po prostu zamówiłam na samym początku stycznia dwie książki. Myślę, że jest absolutnie zerowa szansa, że kiedyś tych autorów przyjdzie mi spotkać, w związku z czym fakt, że mogłam uzyskać książki z ich autografami, no był dla mnie po prostu niezwykłą okazją i dał mi bardzo, bardzo dużo radości. I pierwszą z książek, którą tutaj mam, jest The Wisdom of Crowds autorstwa Joe Abercrombiego, czyli na chwilę obecną jest to najnowsza książka którą Abercrombie napisał i wydał. On w tym momencie pisze już inną książkę, natomiast no to jest najnowsza książka, która do tej pory ukazała się na rynku. Ta książka ma przepiękną okładkę, jest w twardej oprawie. W środku, jak sobie zdejmiemy, bo to jest obwoluta, więc jak sobie zdejmiemy obwolutę, jest to po prostu taka, słuchajcie, no zielona książka tutaj ze złotymi y, tłoczeniami. Y, natomiast w środku wklejka wygląda w ten sposób, więc y, tak samo jak okładka, tylko po prostu tutaj możemy, wiecie, podziwiać ten y, rysunek bez żadnych napisów y, i wszystkie jego szczegóły. Z tyłu jest taka sama wklejka. Natomiast, co jest tutaj oczywiście najważniejsze, to autograf samego autora, który również Wam tutaj wkleję, żebyście mogli zobaczyć, jak faktycznie wygląda. Także, no słuchajcie, ta książka, jestem niezwykle szczęśliwa, że ją mam. W ogóle nie wierzę, że mam, słuchajcie, książkę Abercrombiego z autografem prawdziwym tego autora. Także no, to jest coś, co po prostu będzie stało sobie na mojej półce i będzie dla mnie bardzo cenne. Oczywiście jak dojdę do tej części, to będę czytać z tej książki, jak najbardziej. Ona nie tylko będzie na mojej półce dla ozdoby. I drugą książką jest coś, co chyba w Polsce się nie ukaże, bo gdzieś tam, chyba również Tomek zresztą o tym mi powiedział, że wydawnictwo jednak porzuciło plany wydawania tej konkretnej trylogii i jest to trzecia część trylogii autorstwa Marka Lawrence'a, The Girl and the Moon. I jest to najnowsza trylogia, która do tej pory ukazała się na rynku i ta trylogia rozgrywa się w tym samym świecie, w którym miała miejsce trylogia Czerwonej Siostry. Nie wiem, to chyba, okej, chyba ta trylogia nie nazywa się trylogia Czerwonej Siostry, tylko jakąś inną ma nazwę cała ta seria. Natomiast pierwszy tomem jest Czerwona Siostra. I jeżeli chodzi o tę książkę, to jak zdejmiemy sobie obwolutę, to ona jest po prostu czarna. Tutaj ma, nie wiem czy widać, ale ma po prostu wytłoczony tytuł. W środku wklejka w sumie nie jest jakaś specjalnie imponująca, szczerze mówiąc. Liczyłam może na coś lepszego. Natomiast słuchajcie, no ja nie ukrywam, że kupiłam tę książkę tylko i wyłącznie dlatego, że w środku jest autograf autora. I o tyle, o ile w The Wisdom of Crowds autograf Abercrombiego, on po prostu się podpisał w tej książce, to tutaj mamy tak zwany bookplate, czyli wklejoną taką karteczkę, na której jest autograf autora. Niedawno skończyłam trylogię Rozbite Imperium Marka Lawrence'a. Jest to pierwsza trylogia tego autora, którą przeczytałam. Świat, który wykreował i sposób, w jaki ogólnie podchodzi on do kreowania świata, niezwykle mi się spodobał, także mam nadzieję, że pozostałe jego serie również mnie zachwycą. Zamierzam oczywiście przeczytać wszystkie i to tak wiecie, nie w odstępie następnych dziesięciu lat, tylko powiedzmy jest to na topowej liście moich priorytetów na najbliższe miesiące, więc również niezwykle się cieszę, że Mam książkę z jego autografem, zwłaszcza że jeżeli chodzi o Marka Lawrence'a, to jestem, to po prostu wiem, że nigdy w życiu nie będę w stanie go spotkać i osobiście ten autograf uzyskać, dlatego że autor ten sam otwarcie mówi o tym, że ma bardzo głęboko niepełnosprawną córkę i po prostu, ponieważ jest osobą, która się tą córką zajmuje, to nie może pozwolić sobie na wyjazdy, na spotkania fanowskie i tak dalej, i tak dalej. Więc jedyny sposób, żeby ten autograf uzyskać, no to jest po prostu kupić książkę z autografem. Także fakt, że wiecie, ja, mała Zuzia w Polsce mogę ją mieć, jest dla mnie niesamowity. Natomiast słuchajcie, jeszcze bardzo szybciutko, co kupiłam sobie na Kindla, bo na Kindla, jeżeli nie wiecie, bardzo często są różnego rodzaju promocje, książki, które na przykład, nie wiem, niektóry dzień potrafią kosztować dziesięć dolarów, na przykład tydzień później potrafią kosztować jeden dolar. Trzeba po prostu stworzyć sobie na Amazonie listę i ją monitorować i jest bardzo duża szansa, że jakieś tam przeceny Wam się fajne trafią. Więc kupiłam książkę, po pierwsze Wild Seed Octavia E. Butler. To jest pierwsza część serii Butler, której nie ma do tej pory jeszcze na rynku, natomiast M A G zapowiedział, że tę serię wyda. Teoretycznie luźna data wydania to jest dwa tysiące dwudziesty trzeci, ale już gdzieś tam od kogoś słyszałam, że wiecie, ta data to jest tylko teoretyczna data, a tak naprawdę najwcześniej może dwa tysiące dwudziesty czwarty lub dwa tysiące dwudziesty piąty. Jeżeli chodzi o twórczość Butler, ja zamierzam przeczytać wszystko, co ona napisała. I, no i po prostu ta książka była, słuchajcie, za dolara, więc ją kupiłam. Nawet gdyby tak się złożyło, że nie wiem, magicznie jutro wyjdzie wersja polska, no to oczywiście wtedy będę czytała wersję polską również, żeby wesprzeć wydawnictwo i pokazać, że książki Butler się sprzedają. No to słuchajcie, nawet jeśli to był tylko dolar, także no nie straciłam aż tak dużo. Drugą książką, którą kupiłam, jest The Girl and the Stars autorstwa Marka Lawrence'a i jest to z kolei pierwsza część tej trylogii, której trzecią część przed chwilą Wam pokazałam w formie fizycznej. Także słuchajcie, jak dojdę do tej trylogii, to już mam pierwszą część w e-booku, ostatnią część w papierze i jeszcze muszę w którymś momencie dorwać część drugą. I ostatnią trylogią składającą się z trzech nowelek, którą zakupiłam, jest Binti autorstwa Nnedi Okorafor. Jest to afrofuturystyczna trylogia sci-fi i powiedzmy jest to podgatunek, którego ja do tej pory czytałam bardzo, bardzo mało, ale niezwykle mnie interesuje. No i z faktu, że to jest również trylogia składająca się nie z trzech takich bardzo długich książek, tylko trzech nowelek, to też jest coś, co mnie bardzo zainteresowało, dlatego że wiecie, to jest takie coś, co mogę czytać, przeczytać sobie, wiecie, tak pomiędzy czytaniem jakichś tam większych tomów, a większych tomów już mam na ten rok bardzo dużo poplanowanych, więc no fajnie po prostu było ym, kupić sobie coś, coś takiego. Yy, zwłaszcza, że ja już miałam na oku tę trylogię od dłuższego czasu, tylko że ona zawsze była bardzo, bardzo droga na Amazonie, a teraz, ponieważ luty jest miesiącem afrofuturyzmu na Amazonie, to na różne afrofuturystyczne książki są przeceny, no to słuchajcie, ta cała trylogia kosztowała chyba tam około dwóch dolarów, Więc możecie sobie sprawdzić, jeżeli to Was interesuje, bo być może ta promocja jeszcze na Amazonie jest. No i tym sposobem dobrnęliśmy do końca tego book haula. Nie był on może zbyt obszerny, ale tak jak wiecie, ja już nie mam w zwyczaju kupowania bardzo dużej ilości książek, których czuję, że nie dam rady przerobić fizycznie na przykład w nadciągającym roku. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy ostatnio sobie kupiliście. Jeżeli chcielibyście mnie jakoś wesprzeć, to zapraszam do dołączenia na naszego książkowiskowego Patronite'a. Tam również dzieją się co tydzień różne fajne rzeczy. Jak zwykle dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!